Siemaneczko. Dzisiaj Wam przedstawię przecinarkę do metalu. Jest to przecinarka MacAllistera z Castoramy. Dosyć spora, dwa tysiące watów posiada. Dwa sto nawet. No i bym was oszukał. Macie model M H S dwa tysiące sto, trzysta pięćdziesiąt pięć tarcza i otwór centrujący dwadzieścia pięć. Eee, no co mogę więcej wam o niej powiedzieć? To, że może perfekcyjna nie jest, szczególnie teraz, kiedy mi tu raz wyrwała tarcza. Nie mam tej tarczy tutaj pod ręką, bo bym wam pokazał. Bo tak była dosyć precyzyjna w miarę. Zawsze tam jakieś delikatne poprawki trzeba było nanieść. Ale za te pieniądze, które, które za nią kiedyś dałem, bo teraz chyba z dwieście złotych jest droższa, no to powiem wam, że jest warta tych pieniędzy. Do domowego użytku jak najbardziej. No jak widzicie, tarcza, dobra tarcza Boscha siedzi. Ogólnie jestem zadowolony, tylko ta przecinarka ma jedną wadę i nie ma wolnego startu. I zamontujemy to dzisiaj. Ten wolny start. Wolny start zamontujemy. Mam nadzieję, że się uda wszystko. Ze względu na to, że strasznie wyrywa przy starcie. Ja może zaraz wam to zademonstruję. Zobaczcie, jakie będzie ostre uruchomienie jej.
Widzicie? Dosyć, dosyć potężny moment. No i trzeba to zrobić, żeby ładniej to ruszało. Zobaczcie jeszcze raz. Aż, aż nią rzuca po prostu. Nie wiem, czy będzie widać coś tukolwiek. Aż podbija rękę dosłownie. No i liczę na to, że, że tutaj gdzieś upcham to. Dosyć potężna rączka. No, to zaraz zobaczymy. Także na przebitce wam pokażę mniej więcej, jak to powinno się podłączyć, o ile dobrze trafię i nie wysadzę korków. Bo z tego, co tu wychodzi, są różne e, te wolne starty, soft starty. Widzicie, tu macie już w innej kolejności oznaczenie, tu w innej, ale na jednym wychodzi, że C to jest zero. Tutaj na pewno musimy tu wpiąć jeden przewód od silnika, a w zamian niego wpiąć ten. No ale to zobaczymy, czy się uda, ja wtedy wytłumaczę wszystko. Na razie przejdźmy do demontażu rączki i ewentualnie e, modyfikacji, jeżeli nam się uda. Tylko pamiętajcie, odłączamy od prądu. Bezpieczeństwo najważniejsze, a po drugie, no raczej gwarancję tracimy. Akurat moja maszyna już ma ponad dwa lata, więc już ona gwarancji nie ma, także nie martwię, nie martwię się o to.
Dobra, mam nadzieję, że mnie słyszycie. Czyli mamy rozbebeszone już to. Mamy czarny przewód od silnika. Mamy tutaj przewody od zasilania. I tutaj mamy e, drugi prze, przewód od, od silnika. No i czyli tu odkręcamy. Ten mały zostawiamy, bo tu mamy od tego opornika czy bezpiecznika, już nie pamiętam co to jest. No już mniejsza o to. Odpinamy ten czarny, wpinamy czerwony tutaj, zaś czarny spinamy z czarnym, a niebieski wpinamy pod niebieski. Razem łącznie. Tu rozdzielamy i, i powinno to nam grać. Zaraz to postaram się na krótko sprawdzić. Najwyżej korki wylecą albo się spali coś. No, według tej rozpiski. Bo trzeba pamiętać, że ta rozpiska nie zawsze z przodu jest taka sama jak z tyłu, jak widzicie. No. Tu kabel, według tej rozpiski kabel A to tu jest niebieski. A tak naprawdę to jest kabel C z numerem C. Tu, bo tu mamy odcięcie, czyli to jest odcięcie nasze. Dobra. Zaraz na krótko podłączę, bo muszę to ładnie zarobić. A to chwilę potrwa. A na krótko sprawdzimy, czy to po prostu będzie banglało, nie? Dobra, mamy już ogarnięte końcówki prawie. Musimy tutaj już tylko na stałe to z sobą połączyć. Ja to zastosuję po prostu taki łącznik miedziany. Można też zastosować taką hermetyczną z cyną od razu i podgrzewamy i ta cyna się roztapia, co i łączy nam oba przewody. No i tu mamy gumki, które po ściśnięciu przez tą izolację w wyniku kurczenia się niby uszczelniają to nam. No ale tutaj i tak wody nie mamy, tu mamy otwarte układy, więc... No i zastosujemy, zastosujemy tutaj koszulkę termokurczliwą. Mamy dosyć długi kabelek, więc nie będzie problemu, czyli kabelek od silnika odłączamy od włącznika, żeby to już było jasne. Następnie łączymy go z tym najkrótszym, zaś w jego miejsce wpinamy czerwony włącznik, tam gdzie odpięliśmy właśnie ten silnik. Zaś drugi, trzeci niebieski wpinamy się w ten kabelek drugi od silnika, e, czyli może być, akurat tam mamy śrubki, więc zarobiłem sobie też konektorek. Przykręcimy to tam i powinno nam wszystko hulać.
Także może, może to zarobię szybko, poza kamerą. Będzie mi wygodniej. Niebieski wpinamy do niebieskiego. Akurat to tak trafiło, że kolorystycznie pasuje nam, ale nie zawsze tak będzie. Także trzeba z tym się liczyć.
Dobra, zobaczmy, jak to działa. Także zabieg się udał. Zamontowany został taki SoftStart. Jednym słowem dziesięć złotych, a być może uratujemy silnik na dłuższy czas. Pamiętajcie, że, że to jest do dwóch tysięcy watów gdzieś, nie? Bo ktoś podpinał podobno na dwa tysiące dziewięćset maszyna była, no to trzeba było dwa takie jednocześnie podpiąć, bo nie dawała rady, nie działała z pełną mocą po prostu. Tyle. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do następnego razu. Cześć.